Monika Gering, witam Państwa w programie Gość Tygodnia. Dziś moim i Państwa gościem jest Przemysław Staniszewski, zastępca prezydenta miasta Zgierza. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie prezydencie, większość interpelacji składanych podczas ostatniej sesji Rady Miasta dotyczyła budowy przez firmę Ignacpol myjni na rozwidleniu ulic Armii Krajowej i Piątkowskiej. Posłużę się parafrazą, co z tą myjnią?
Szanowni Państwo, Szanowna Pani Redaktor, odnośnie inwestycji, jaka jest na tym terenie, pragnę zauważyć, akurat jest ten, a nie inny inwestor. Wynika to z tego, że nabył on teren jeszcze od poprzedniego właściciela, który występując o warunki zabudowy, uzyskując pozwolenie na budowę w tym zakresie, ze względu na charakter tego terenu, jego przeznaczenie pod usługi, bo to nie jest już część parku, a część przeznaczona pod usługi, dysponując prywatną własnością w postaci właśnie tego terenu, zdecydował się poprzedni właściciel na przedsięwzięcie, stosowne warunki zabudowy, jak i pozwolenie na budowę jeszcze za niego było wydawane. W tym zakresie miały być tak naprawdę dwojakiego rodzaju inwestycje. Początkowo, kiedy w 2007 roku występował o warunki zabudowy, miał być to budynek pięciokondygnacyjny. Ze względu na pewną zmianę perspektywy wystąpił po tym fakcie o zmianę tej decyzji. Zdecydował się na postawienie myjni samochodowej. Nie realizował tej inwestycji, nowy nabywca przejął ten teren i zdecydował się realizować w oparciu o uzyskane przez poprzedniego właściciela pozwolenie na budowę ten element przedsięwzięcia swojego.
Czy Pan jako też władza, no, pani prezydent, możecie też powiedzieć, że na przykład taka inwestycja nie pasuje za bardzo do tego fragmentu, zaburzy estetyka?
Oczywiście, że moglibyśmy powiedzieć w przypadku każdej inwestycji, że możemy mieć coś przeciwko temu, że nie pasuje to, nie wpisuje się to w koncepcję, jaką miasto przyjmuje. Ja tylko pragnę zauważyć, no niestety nie jest tak do końca, że my możemy w każdej sprawie ingerować. Jeżeli każdy z nas ma prywatną własność i chce na tym terenie wybudować określoną inwestycję, czy to pobudować się samodzielnie, wybudować swój dom, czy przeznaczyć to pod usługi, jeżeli jest taka możliwość przeznaczenia tego terenu, każdy ma do tego prawo. W tym wypadku akurat teren, o którym wspominamy, jest terenem przeznaczonym pod usługi, a w związku z tym i taka działalność może być prowadzona na tym terenie. Taka była decyzja. My ze względu na istniejące studium, obowiązujące studium uwarunkowań i zagospodarowania przestrzennego miasta, nie Brak planu miejscowego tak naprawdę w tym zakresie nie mogliśmy powiedzieć, że nie zgadzamy się na to, odmawiamy wydania decyzji, no bo zwyczajnie w świecie inwestor w dłuższym procesie, ale uzyskałby taką decyzję, a następnie wystąpił o pozwolenie na budowę do starostwa powiatowego.
Odłóżmy na bok estetykę, porozmawiajmy o bezpieczeństwie. Czy to też nie spowoduje jakichś korków? No bo wiadomo, no to są dwie drogi bardzo ważne w naszym Zgierzu.
Oczywiście, tutaj jedna ważna rzecz, ta myjnia nie ma bezpośredniego dostępu do drogi krajowej, do drogi numer 91. Będzie obsługiwana za pomocą ulicy Łącznej, wjazd od ulicy Piątkowskiej, w związku z czym kierunek wjazdu i wyjazdu będzie tylko i wyłącznie na ulicę Piątkowską. W tym zakresie stosowna organizacja ruchu była i w zakresie pozwolenia na budowę wjazdy były poddawane analizie przy okazji pozwolenia na budowę. No i stwierdzono, że wszystko jest w porządku, w związku z czym teren publiczny, po którym będzie dostęp ulicy Łącznej, chociaż nie jest drogą publiczną, umożliwia takie połączenie z działką. Każda nieruchomość musi mieć dostęp do drogi publicznej, w tym wypadku ulicy Piątkowskiej, w związku z czym taki dostęp został zapewniony i w ten sposób, myślę, to będzie funkcjonowało. Tutaj też trzeba sobie zdawać sprawę, że na myjni nie mamy 100 samochodów, nie mamy pełnego ruchu. Tam przy okazji chociażby realizacji inwestycji przez miasto w zakresie rewitalizacji historycznego centrum miasta i rewitalizacji parku miejskiego. Na tym obszarze będą też wykonywane parkingi, powiększony ten parking dzisiaj istniejący, w związku z czym no to też będzie takie naturalne miejsce, gdzie ludzie będą pozostawiali swoje pojazdy. Może ktoś przy okazji skorzysta z usług świadczonych przez okoliczne podmioty, nie tylko i wyłącznie przez myjnię, ale chociażby przez aptekę, czy pójdzie do łaźni miejskiej, czy też do następnych punktów gdzieś w okolicy. W związku z czym nie wydaje mi się, żeby to było aż tak uciążliwe bardzo, a i myślę, że każdy z nas będzie w stanie zorganizować sobie ten wjazd i wyjazd na ten teren.
Panie prezydencie, przejdźmy do kolejnego tematu z sesji. Obligacja. Miasto już wiadomo, że wyemituje pakiet obligacji na prawie 16 milionów złotych.
Dokładnie, 15 710 000.
Środki zostaną przeznaczone na spłacenie poprzednich kredytów.
To jest tak, pani redaktor, że część środków będzie rzeczywiście ze względu na obowiązujące na terenie naszego państwa i zgodnie z ustawą o finansach publicznych pewne obostrzenia dla jednostek samorządu musi być przeznaczona na spłatę wcześniejszych zaciągniętych zobowiązań i tak naprawdę zamianę droższego pieniądza, które miasto kiedyś zaciągało, na tańszy, bo dzięki temu na oprocentowaniu, na marży, jakiej w tym wypadku bank nam udzielał, a bank, który nabędzie obligacje, będzie zyskiwał, Zarobimy troszeczkę, tak? Albo inaczej, mniej stracimy. W związku z czym część środków, ta większa część środków musiała być przeznaczona na spłatę tych kolejnych, tych obecnych jeszcze zobowiązań, po to, aby można było wypracować sobie taki udział procentowy jednej i drugiej kwoty środków, aby nie przekroczyć wskaźników, które muszą być zachowane.
Czy to jest bezpieczny pieniądz?
Szanowni Państwo,
Bo to robi firma, prawda? Emituje te obligacje.
to nie jest tak, że firma robi. Firma, Szanowni Państwo, obsługuje jak gdyby Urząd Miasta pod kątem przygotowania emisji obligacji. No to jest taka specyficzna troszeczkę dziedzina. Jeżeli jednostka samorządu do tej pory nigdy nie wykonywała obligacji, nie emitowała tych obligacji, no nie ma też doświadczenia w tym zakresie, aby móc przeprowadzić cały ten proces. W związku z czym, tak jak w przypadku akurat naszego miasta, naszej gminy, zdecydowaliśmy się na to, że przeprowadzi nas przez tę procedurę określony wykonawca. I on jak gdyby nie jest samym emitentem obligacji i nie emituje tych obligacji, bo jedynie przygotowuje proces. Emisją zajmuje się już wyłącznie bank. Bank skupuje te obligacje, bo to jest emisja taka wewnętrzna, która ogranicza się tylko do tego banku, który kupi, krótko mówiąc, to nasze zadłużenie po to, aby móc nam udzielić tych środków. I przychodzi perspektywa spłaty później w latach 2019 i kolejnych.
Daleka perspektywa.
Dokładnie, daleka perspektywa, często stosowana, bardzo często bym powiedział stosowana w ostatnich czasach przez jednostki samorządu terytorialnego i to w skali całego naszego kraju. Z tego względu, że procedura dosyć prosta, nieskomplikowana pod kątem zamówień publicznych nawet, tak? Ponieważ przy każdym kredycie czy pożyczce musimy pełną procedurę zastosować. Obligacje mają to do siebie, że są wyłączone z tej ścisłej procedury, w związku z czym my mamy możliwość, wysyłając tak zwane zapytanie ofertowe do iluś banków, ustalać z nimi warunki, na jakich emisja nastąpi. Najkorzystniejsze warunki są wybierane, my zatwierdzamy, bank przejmuje, daje nam środki. No i tak jak powiedziałem, w tym wypadku naszym emisja jest przewidziana, że wykup tych wyemitowanych obligacji będzie od 2019 roku. Przy czym to nie jest też tak i często jednostki też sobie samorządu terytorialnych tak robią, że kiedy przychodzi emisja obligacji, jest jakiś trudniejszy czas, gdzie znowu jednostki na coś nie stać, a chciałbym zauważyć, że akurat to jest ten okres przewidziany, w którym my schodzimy z zadłużeń, większości zadłużeń, jakie miasto ma, jesteśmy na bardzo niskim poziomie przy tych zadłużeniach, które w tym akurat roku by nastąpiły i w latach kolejnych, w związku z czym jeżeli zapadnie decyzja, że brakuje bieżących środków, bo znowu będzie dekoniunktura bieżących środków na funkcjonowanie, na realizację inwestycji tak naprawdę, nie tyle co na funkcjonowanie, co na możliwość rozwoju tego miasta, znowu można pomyśleć o kolejnych obligacjach.
i spłaceniu już wcześniej zaciągniętych zobowiązań, bo pamiętajmy o tym, że przez cały okres my spłacamy tylko i wyłącznie odsetki, natomiast jak gdyby tą wartość środków spłacamy w kilku ratach od 2019 roku i wtedy jak gdyby no, następuje spłata tych całkowita obligacji. Jeżeli jednostka się zdecyduje na to, będzie ten czas taki, że będzie stać jednostkę nadal na to, żeby wyemitować kolejne obligacje, tak czasami się robi, że znowu się to zadłużenie kolejną emisją spłaca.
Panie prezydencie, podczas sesji radni mówili, że to jest przypudrowywanie złej gospodarki finansowej Urzędu Miasta. Można tak powiedzieć, że te obligacje są wzięte po to, żeby załatać obecny deficyt.
Szanowny Panie redaktor, nie zgodzę się do końca, tak? Akurat na pewne sytuacje, jakie akurat w przypadku naszej jednostki, jak i każdej jednostki w tym kraju, no nie mamy wpływu. No to są często zmniejszone wpływy z PIT-ów, CIT-ów, mniejsza subwencja, przykręcanie śrubki przez państwo, w związku z czym nakładanie kolejnych obowiązków, przez co tak naprawdę miasta i jednostki samorządu ciężko sobie radzą z tą całą sytuacją, przez co muszą w różny sposób zastanawiać się, co robić, tak aby nie zahamować dalszego rozwoju tego miasta, bo pamiętajmy, że my tych pieniędzy nie przejemy na bieżące funkcjonowanie. My dzięki tym pieniądzom chcemy zrealizować pewne inwestycje, które już zostały zaplanowane, a na które ze względu właśnie na tą sytuację mniejszej ilości wpływów środków z zewnątrz, no nie jesteśmy w stanie sobie do końca pozwolić.
Jakie to będą inwestycje?
Szanowni Państwo, no tu mamy chociażby kilka takich inwestycji. Część akurat udało się całe szczęście nam zrobić chociażby w zakresie infrastruktury drogowej, ulica Długa, zmiana nawierzchni, ulica Głowackiego, wcześniej jeszcze ulica Asnyka, krótki, bo co prawda odcinek, ale zawsze. Tu myślimy o chodniku chociażby na ulicy Dubois, mówimy o drodze wewnętrznej na osiedlu Okrzei, mówimy o parkingu na Starym Kuraku. No jest wiele takich inwestycji. Ulica Obywatelska w zakresie położenia nakładki asfaltowej. No jest parę takich rzeczy, które chcemy jeszcze zrobić.
Czyli nie zgodzi się Pan z tym, co mówi opozycja, że te obligacje też w pewnej części poszłyby na przejedzenie z uwagi na to, że rok 2014 będzie rokiem wyborczym.
Nie, ponieważ no, my musimy, szanowna pani redaktor, jeżeli pozyskujemy te środki w tym zakresie, gdzie jest to przyjęte w formie uchwały i radni za tym głosowali, musimy przeznaczyć na określony cel, który został w tej uchwale wskazany. W związku z czym to nie jest tak, że nam zostaje góra pieniędzy i nie wiemy, co mamy z nimi zrobić, bo nie jest tajemnicą, że mamy brakujące środki chociażby w oświacie. Pewnie i tak jak powiedziałem, część pójdzie na inwestycje, część pójdzie na zabezpieczenie tego, co gdzieś tam brakuje z jakichś przyczyn od nas niezależnych, a czasami może i z różnych okoliczności, które miały miejsce i były związane chociażby z wystąpieniem z pani prezydent w stosunku do wcześniejszego wystąpienia pani skarbnik Doroty Kubiat. Ja nie chciałbym się w to zagłębiać, to może nie czas i miejsce na tą analizę. Myślę, przyjdzie jeszcze na to moment i wykazanie, dokładnie, wykazanie, co tak naprawdę się stało do końca, jak zostało to wszystko przygotowane, no ale to mówię, w innym czasie.
Radni też się zagłębiają w dokumenty. Panie prezydencie, radni się wahali. Sesja była też przerwana z uwagi na obligacje. Co pan powie na taki neologizm jak grillowanie sokoła?
Nie no, panie redaktor, myślę, żebyśmy nie aż tak za głęboko nie wchodzili w przymuszenie różnego rodzaju, bo to nie jest tak do końca. Pewnie każdy ma prawo do swojego zdania, nawet w koalicji, która raz jest, jak to niektórzy mówią, raz jej nie ma, nie jest może sformalizowana na papierze, zresztą wydaje mi się, że w większości nigdy nie jest koalicja sformalizowana w taki sposób. Nie musi być, bo jeżeli umawiamy się na pewne rzeczy, ustalamy pewne warunki wzajemnej współpracy, no to nie ma konieczności zmuszania kogokolwiek do zmiany zdania wcześniej zajętego. Myślę, że właśnie siłą argumentów przemawiających za podjęciem określonej decyzji można to w sposób spokojny zrobić, a niekoniecznie przez tak zwane grillowanie.
No można tak powiedzieć, tylko pan Sokół na czwartkowej sesji był niechętny. Tutaj powiedział jednak tak. On stwierdził, że bardzo się zastanowił, że jednak warto.
No, każdy ma prawo, myślę, panie redaktor, do zmiany zdania, tak? Jeżeli był zdania przeciwnego, chociaż tego nie wiem do końca, bo nie mieliśmy głosowania na sesji czwartkowej, była przerwa w obradach Rady Miasta, przeszliśmy na posiedzenie wtorkowe i decyzja pana radnego Sokoła była pozytywna, w związku z czym no nie chciałbym tutaj się wypowiadać w imieniu pana radnego, co było przyczyną do tego, że miał wątpliwość, albo co spowodowało, że zmienił zdanie, jeżeli miał przeciwne. No myślę, że to warto zapytać bezpośrednio pana radnego.
Ale historia zna przypadki, że pan Sokół nie pierwszy raz kręci nosem, kiedy trzeba podnieść rękę za uchwałą, którą chciałaby przeforsować pani <clears throat> prezydent. <clears throat> Więc tak jak było na przykład z absolutorium, no ale przejdźmy do kolejnego tematu. Proszę mi powiedzieć, jeszcze wrócę do opozycji. Platforma Obywatelska na ostatniej sesji złożyła interpelację dotyczącą studium zagospodarowania przestrzennego. Tam znalazł się taki ważny akapit. Była to interpelacja skierowana do pani prezydent. Z przedstawionych dokumentów wynika, że jeżeli Rada Miasta przychyli się do pani propozycji i przegłosuje zmiany w studium w proponowanym przez panią zakresie, to Zgierz w najbliższych latach stanie się Europejskim Centrum Utylizacji Odpadów, w tym głównie odpadów niebezpiecznych oraz Centrum Lokalizacji Supermarketów.
Szanowna pani redaktor, co do samego studium, To jest troszeczkę tak, że kiedy przychodzi do debaty na temat planowanego wyłożenia studium, a miało to rzeczywiście nastąpić na sesji sierpniowej z przyczyn proceduralnych i formalnych liczenia terminów w związku z pewną nieznacznością przepisów, na oparciu o które dokonuje się ich wyliczenia, nastąpiło ich przeniesienie na sesję wrześniową. Państwo radni, w tym akurat Platforma Obywatelska, nasza opozycja w tym składzie Rady Miejskiej, stwierdziła takie fakty. Ja bardzo bym się cieszył, jakbyśmy każdy z nas przejrzał to studium, zastanowił się nad nim, bo to nie jest nic nowego w stosunku do tego, co było rok temu. Ja pragnę zauważyć, że praca nad studium trwa już parę dobrych lat.
I nawet NIK grozi palcem.
Dokładnie. Najwyższa Izba Kontroli podczas swojej wizyty wskazała, że no, nie mamy przygotowanej zmiany studium. Poprzednie obowiązuje od 2005 roku. Jeszcze za prezydenta Sokoła, dzisiejszego radnego, była podjęta stosowna uchwała w zakresie przystąpienia do jego zmiany. Ten proces odbywał się w tamtym 2011 roku było pierwsze wyłożenie studium. Składali wszyscy mieszkańcy, którzy mieli do tego prawo, stosowne uwagi. Było ono rozpatrywane przez panią prezydent no, w większości, myślę, pozytywnie, uwzględniane pewne uwarunkowania wprowadzane do tego studium. Na tej podstawie to studium od 2012 roku po rozpatrzeniu uwag było przygotowywane. Niedawno, bo w okresie akurat tak wypadało, że w okresie letnim było wyłożone do publicznego wglądu ponownie. Każdy mógł w tym zakresie i może jeszcze, bo do dnia 6 września akurat jest możliwość składania uwag w zakresie studium, złożyć swoje uwagi, przyjść na dyskusję publiczną, która odbywała się w siedzibie Urzędu Miasta na sali konferencyjnej, na sali obrad, przepraszam. Natomiast no, powiem szczerze, osobiście byłem na tej konferencji poświęconej, na dyskusji publicznej poświęconej tego studium i proszę sobie wyobrazić, że nikogo nie było.
No ale były uwagi od mieszkańców?
Nikt nie miał ochoty przyjść i powiedzieć, czy coś mu się nie podoba, czy ma jakieś uwagi. Pewnie każdy ma prawo złożyć te uwagi na piśmie. Na razie bodajże z tego co pamiętam 3 czy 4 uwagi wpłynęły w zakresie przeznaczenia określonych terenów. Poza tym nic więcej nie zostało zgłoszone. My oczywiście przeanalizujemy interpelację pani radnej w imieniu klubu, która została złożona pod kątem tych uwag, które i spostrzeżeń, które zostały w tym piśmie zauważone. Ja myślę, że no nie przechodźmy aż tak drastycznie do tych zapisów i nie starajmy się tutaj Spowodować takiego troszeczkę takiej niezręcznej sytuacji dla miasta, że staramy się zapisać w studium, aby to miasto rozwijało się tylko pod kątem ciężkiego przemysłu, nie daj Boże, ewentualnie zakładów, które będą mogły produkować substancje niebezpieczne, bo tak do końca nie jest. My pewne tereny oczywiście przeznaczamy pod działania inwestycyjne. I to też nie są tereny wyłącznie miasta, że miasto na tym będzie miało możliwość zarobienia. Są to tereny, które prywatni właściciele mają w swojej dyspozycji. Tereny położone chociażby przy planowanej drodze szybkiego ruchu S14, gdzie no siłą rzeczy wydaje nam się zasadnicze, aby nie było zabudowy mieszkaniowej, a wręcz zabudowa inwestycyjna, jakaś przemysłowa, która w tym niekoniecznie przemysł ciężki, ale zabudowa, która pozwoli chociażby przy węźle, który by był przy ulicy Aleksandrowskiej, jakiś sposób rozwoju tego miasta, powstania jakichś nowych miejsc pracy, pojawienia się nowych firm, które chociażby logistycznych, które by chciały się tutaj zlokalizować. Czemu w ten sposób miałoby się to nie rozwijać?
Panie prezydencie, właśnie, bo czas nas goni, o studium można by było mówić i mówić. Tak w kilku słowach, wizja Zgierza w tym nowym studium, to jakie miasto?
Szanowni Państwo, my skupiamy się przede wszystkim na zabudowie mieszkalnej, stwarzamy też możliwość działalności usługowej, stwarzamy też, tak jak powiedziałem, tereny pod inwestycje w zakresie już terenów dzisiaj istniejących, jak i rozbudowania tych terenów w tych lokalizacjach położonych przy trasach, które wydają się najbardziej właściwe w tym zakresie, a ze względu na pewne uwarunkowania terenowe też niewskazane by było, aby pojawiła się tam zabudowa mieszkaniowa. Oczywiście zabudowa usługowa w tym zakresie również i pojawienie się jakichś centrów handlowych, no bo miasto też musi z czegoś żyć, tak? Mieszkańcy nie muszą koniecznie emigrować, za przeproszeniem, co weekend do Łodzi i tam wydawać swoje pieniądze, skoro mogą mieć lokalizację tutaj pewnych sklepów na miejscu, mieć możliwość spotykania się. Ja tu nie mówię, że sieci wielkopowierzchniowe, jakieś sieci handlowe wejdą i przejmą cały rynek, bo tego bym nie chciał, bo mamy drobny przemysł, drobną działalność gospodarczą, która powinna nadal zostać, ale to też spowoduje pewien rozwój, pojawią się miejsca takiej rekreacji, spędzania wolnego czasu i to wydaje mi się bardzo wskazane, zwłaszcza że no niestety młodzież nie ma gdzie tego czasu spędzać. Jak pójdzie, będzie miała możliwość pójścia na kręgielnię czy do kina, czemu nie z tego nie skorzystać, tak? Jak ktoś ma wizję zrobienia czegoś w mieście, wybudowania jakiejś nowej inwestycji, jak najbardziej myślę, do tego trzeba zmierzać.
Smutne jest to, co powiem, no ale my chyba na takie tereny inwestycyjne jak Stryków czy Aleksandrów Nie mamy miejsca w Zgierzu, nie mamy takich terenów.
Tu Pani ma rację.
Jakie są największa działka, taka, żeby można było przeznaczyć na jakąś większą inwestycję?
No niestety nie dysponujemy takimi dużymi terenami, poniżej 10 hektarów to są jedynie takie działki. No i tych terenów jest znacznie mniej. Oczywiście my dysponujemy drobnymi terenami na zabudowę mieszkaniową, które staramy się sprzedać, no ale wszyscy wiemy, jaka jest sytuacja na rynku, zarówno jak i mieszkania, jak i działki no, nie sprzedają się, chociaż czas jest dobry, wydaje mi się, na to, żeby je kupować, bo w tych cenach już dawno nie były nieruchomości, w związku z czym wydając pieniądze dzisiaj, no zawsze nie stracimy na nich na pewno, bo wręcz zyskamy, bo niestety wskazuje na to cała sytuacja, że będzie się to rozwijało i szło do góry raczej ceny. No pewnie Stryków rozwinął się, ma określone powierzchnie, natomiast my dysponujemy terenami, które dzięki temu, że są w własności prywatnej, można w jakiś sposób scalić, przeznaczyć pod jakieś tereny, a też nie spowodować uciążliwości dla ludzi, którzy by ewentualnie chcieli tam zamieszkać, no bo nie wydaje mi się dobrym położeniem teren na południe od ulicy Aleksandrowskiej, bo tam jest teren dosyć spadzisty w kierunku rzeki Bzury, podmokły. No nie są to dobre tereny na taką zabudowę, tu też mogą być różne trudności.
Panie prezydencie, na koniec przenieśmy się do Facebooka, tam zdjęcie nowego autobusu, czerwonego nowego autobusu. Zgierzanie bardzo zadowoleni. Myślą, że to jaskółka, która spowoduje, że tabor zgierski zostanie wymieniony. Czy to prawda, czy to tylko pogłoski?
Szanowni Państwo, powiem prawda częściowa, tak jak najbardziej, ponieważ podmiot świadczący u nas usługi w zakresie obsługi komunikacji autobusowej dokonał też stosownego zakupu autobusów, związane też jest to chociażby z zakupem pojazdów na nową linię, może nie nową do końca, bo rozbudowanie linii 3, konkretnie linii 3A, które dzisiaj będzie podpisanie stosownego porozumienia z gminami ościennymi i zgodnie z tą uchwałą, która była podjęta na poprzedniej sesji, tam został tabor nabyty dla potrzeb chociażby tej linii. Mam nadzieję, że to jak gdyby poczyni dalsze kroki i możliwości. Zobaczymy, jak sytuacja się będzie rozwijać. Może rzeczywiście spółka Markup zdecyduje się na powoli wymianę taboru autobusowego. Nie jest, myślę, on najgorszy, ten, który już dzisiaj funkcjonuje, chociaż no, miasta tak jak Łódź, no, znaczną część środków angażują w zakup nowego taboru. No, my troszeczkę jesteśmy w mikroskali w stosunku do Łodzi, w związku z czym no, dobrze, że mamy to, co mamy i że udaje się tę linię utrzymywać i to jakoś funkcjonuje.
Ale zawsze mogło być lepiej.
Jak najbardziej.
Dziękuję panu za rozmowę, dziękuję państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.
Przemysław Staniszewski był dziś moim państwa gościem. Dziękuję.